Catch 'em all.
Yo, siemano, z tej strony Emilson YT, a dzisiaj pokażę wam, jak zbudować automatyczne drzwi, które się wysuwają i wsuwają podobnie jak tamte schody, które ostatnio nagrywałem, jak się je robi. Proszę bardzo, oto wspomnienia. A dzisiaj zajmiemy się wysuwanymi drzwiami. Potrzebujecie pomocniczy blok, dowolny jaki chcecie. 4 razy tłoki, 4 razy płytki naciskowe, dwie pochodnie redstone'a i tak około 12 redstone'a. Dobra, zacznijmy. Musicie sobie wybrać teren. Bierzecie płytki naciskowe raz, albo najpierw nie, podłoże. Najlepiej będzie tak, bo wtedy ładnie będzie wyglądać. I wtedy na drugim bloku od półpłytek naciskowych kładziecie tutaj tłoki. I też dwa bloki. Jesteście tutaj i kolejne dwa bloki w prawo. Tutaj mają być tutaj tłoki. Tutaj pyk jedno, tutaj pochodnia i pyk, to się zapaliło, ale najpierw jeszcze nie będziemy kłaść. I kolejna strona tutaj. Odstępy od tłoków mają wymiar raz, dwa, trzy, cztery bloki. Nie mogą być bliżej, bo wtedy niestety, ale się popsuje. Rozkładacie tutaj te pochodnie. O kurde. Pod tym blokiem pomocniczym, pyk. Kładziecie te deski, bo jak naciśniecie na to, to to zniknie. I pyk. No. Więc przejdźmy teraz do redstone'a. Kopiecie się pod tutaj. Kładziecie redstone. Idziecie dalej. A z drugiej strony dwa bloki od drzwi kładziecie tutaj te półpłytki. Schodzicie na dół.
Tutaj. Kładziecie redstone pod płytkami. Idź stąd. I połączacie redstone'y. W taki oto sposób. I przeprowadzacie redstone tutaj. Pod tłoki. Z drugiej strony tak samo. Teraz musicie zakryć ten mechanizm, żeby nikt się nie skapnął. I żeby po prostu ładnie wyglądało. Bo dziwnie to trochę wygląda z odkrytą konstrukcją. Więc najlepiej, żebyście schowali po prostu tą konstrukcję, żeby nikt wam nie poglądał i przede wszystkim nie zabierał tłoków, bo nawet ciężko się je robi. I w taki oto sposób kryjemy tą konstrukcję. Coś takiego, taka mały karton. Ładnie wygląda i to wszystko działa. I zawsze jak otworzą się, musicie tutaj zakryć. Ale coś wam... A nie, pomyliłem się. Trzeba jeszcze w dół. Ten blok w dół i tak. I to wtedy będzie dobrze. Proszę. Jeszcze tam pod spód. I działa. Pięknie, ładnie. Wysyła te drzwi. Ok, jeżeli wam ten odcinek się spodobał, zostawcie subika, lajka i mam nadzieję, że wam się mój poradnik spodobał. Dzięki za oglądanie mojego odcinka i czekajcie na następne filmy. Więc cześć!